Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Jana. Ewangelia o miłości. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak mnie umiłował Ojciec, tak ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. Tutaj postawmy kropkę. Czego potrzebuje miłość? Mądrości. Bo jak miłość nie jest zbudowana na mądrości, to jest głupia i dlatego tak szybko się kończy. Wiemy coś na ten temat. Znamy to doświadczenie, że miłość się skończyła. Nie ma miłości. Nie kocham już tego drugiego człowieka. Nie czuję się kochany przez tego drugiego człowieka. Dlaczego? Bo to była głupia miłość. Nie była to mądra miłość. Miłość musi być mądra. Jezus o to apeluje do uczniów, do nas. Trwajcie w miłości. I mówi, kiedy trwamy w miłości? Wtedy, kiedy <clears throat> wypełniamy przykazania. A jakie są przykazania? Co to znaczy przykazania? Ja muszę wiedzieć, czego oczekuje ode mnie Bóg. Ja muszę wiedzieć, czego oczekuje ode mnie drugi człowiek. Oczywiście, drugi człowiek może oczekiwać ode mnie nie miłości. Może nazywać pożądanie miłością, a pożądanie nie ma nic wspólnego z miłością. To jest głupia miłość. Pożądanie jest głupią miłością. Więc najpierw zaczynamy od relacji z Panem Bogiem. Od dobrej relacji z Jezusem. Jezus ma dobrą relację z Ojcem. Ona jest mądra. Ta miłość jest mądra, bo jest oparta na przykazaniach. Jezus doskonale wie, czego oczekuje od Niego Ojciec i wypełnia to w stu procentach. My mamy z tym problem, ale jesteśmy uczniami Jezusa. Dzięki temu, że jesteśmy Jego uczniami, jesteśmy w Jego szkole, możemy się nauczyć prawdziwej miłości nie tylko do Boga, ale także do drugiego człowieka, do samego siebie. I wtedy ta miłość będzie trwała wiecznie. Chcesz, żeby twoja miłość trwała wiecznie? Chcesz, żeby miłość się nie kończyła? A często się kończy tak szybko, bo jest głupia, bo nie jest miłością. Ja muszę wiedzieć, czego ten drugi człowiek oczekuje ode mnie. Muszę z nim rozmawiać, bo inaczej będę go kochał po swojemu. A to już nie musi być miłość, to może być pożądanie. I często jeden drugiego nie rozumie. Ja cię kocham. Ty mnie kochasz. Gdybyś mnie kochał, to byś tak nie robił. Jak? No właśnie tak. Mówiłam ci wiele razy, że nie chcę, żebyś tak robił.
Nie pamiętam, że mówiłaś. No, w ogóle cię nie słuchałem. Byłem skupiony tylko i wyłącznie na sobie. A miłość? Jak mówi list, pierwszy list do Koryntian, jak święty Paweł mówi w pierwszym liście do Koryntian w trzynastym rozdziale, nie szuka swego, nie pamięta złego, nie unosi się pychą, gniewem, <clears throat> jest doskonała, nigdy się nie kończy, nie pamięta złego i tak dalej. Przeczytajmy, jaka jest miłość. To są przykazania miłości, mądrej miłości, bo często w naszym świecie jest za dużo głupiej miłości, czyli pożądania. I dlatego tak szybko kończy się ta miłość. I już ludzie nie wierzą w miłość. A pierwszy punkt dobrej nowiny, pierwsza wiadomość, która pochodzi od Pana Boga, jest taka: kocham Cię. Tak, gdybyś mnie kochał, to bym nie cierpiał. Ojejku, no właśnie, nie wiadomo skąd to cierpienie się wzięło, tak? Od Pana Boga? No nie, Bóg nie stworzył cierpienia. Cierpienie jest konsekwencją grzechu. Jesteśmy grzesznikami. Dlaczego Bóg, który stał się człowiekiem, cierpiał, skoro nigdy nie przekroczył przykazań miłości, zawsze kochał mądrze? Bo przyjął na siebie nasze winy, nasze grzechy. I mówi o tym, że nikt nie ma większej miłości, jak ten, który oddaje swoje życie za przyjaciół. Jesteście przyjaciółmi moimi. Już nie jesteście sługami. Jesteście przyjaciółmi dlatego, że wam wszystko powiedziałem o miłości. Przekazałem wam miłość, którą otrzymałem od Ojca i wytrwałem w niej, bo, bo zrozumiałem tę miłość, bo wypełniłem tę miłość, bo wypełniłem tę miłość mądrze, tak jak On chciał. I teraz wam to przekazuję. Miłujcie się nawzajem tak samo. W mądry sposób. Wiadomo, że mądrość nie jest taka prosta. O mądrość powinniśmy zabiegać całe życie. Nie tylko osiem klas podstawówki, później cztery lata liceum i tam pięć czy sześć lat pierwszych studiów, później jakichś może kolejnych. Mądrość powinniśmy zdobywać nieustannie, ciągle na nowo, szukać tej mądrości. Tak jak to jest napisane w mądrości Syracha, w pierwszym czytaniu z dnia. Nie wystarczy powiedzieć kocham cię. No co znaczy kocham cię? Jakie są reguły miłości? Musimy poznać, co jest miłością, a co już nie jest miłością, co jest tylko pożądaniem. I dlatego mamy ten Wielki Post. Dlatego jest dzisiaj piątek i dlatego w piątek, w dzisiejszym dniu mamy te słowa, które mają nam pokazać, jaka jest miłość.
Jak będziemy trwać w mądrej miłości, to będziemy wydawać owoce. Pokój, miłość, radość, cierpliwość, łagodność. Jeśli nie masz takich owoców, nie trwasz w miłości mądrej, tylko trwasz w miłości głupiej, w pożądaniu. I trzeba to zmienić. I po to jest ten Wielki Post, żebyśmy to zmieniali. Ten post musi być głęboki, bo miłość jest głęboka. Nie jest taka krótka chwilówka. Znowu przeczytałem w internecie, że kolejny aktor zostawił kobietę, której wyznawał miłość i poszedł do następnej, do drugiej. I już rozwód, nie? Gdzie ta miłość? To nie była miłość, to było pożądanie, to była głupia miłość. Chwilówka taka, nie? Skończyła się. Jak się skończą te chwilówki, to szukamy czegoś innego, lepszego i myślimy, że kolejna miłość jest prawdziwa, będzie wieczna, długa. A okazuje się, że jeśli jest nie zbudowana na Panu Bogu, na relacji do Pana Boga, do Jezusa, no to jest zawsze głupia i szybko się to skończy. Rok, dwa, trzy, cztery. To jest długo? Dla niektórych tak. Nie, miłość ma być długa, do końca. Takiej miłości nam życzę. Takiej miłości uczy nas Jezus w tym Wielkim Poście, więc pamiętajmy, miłość musi być mądra. A o mądrość musimy zabiegać codziennie, uczyć się tej mądrości. Jeśli mówisz, że już wiesz, jaka jest miłość, to nic nie wiesz. Dobra, tyle miałem do powiedzenia. Jak Bóg da, to widzimy się w poniedziałek z Panem Bogiem i pozdrawiam. Życzę Wam miłości w tym Wielkim Poście.